W hali widowiskowo-sportowej Szkoły nr 2 w Działdowie odbył się koncert Piosenka na zakręcie historii. Podczas wydarzenia zabrzmiały pieśni patriotyczne. Przedsięwzięcie zostało zorganizowane przez Stowarzyszenie Our Voice i Miejski Dom Kultury w Działdowie. Podczas koncertu zaprezentowało się wielu wykonawców.
Wśród wykonawców będzie też zespół muzyczny kierowany przez Staszka Czeczota, będą chóry dyrygowane przez panią Danutę Czeczot, czyli Our Voice, Cudawianki, Sunlight i wielu też solistów, wokalistów, między innymi państwo Elżbieta i Zbigniew Stankiewiczowie, pan Stanisław Szwaracki, pan Daniel Chodyna, pani Ewa Pydynkowska, no i wielu innych.
Jak słychać, było czym nacieszyć ucho. Koncert przyciągnął uwagę, o czym świadczyła pełna hala. Chór Our Voice dla przybyłych przygotował nie tylko pieśni patriotyczne.
Utwory zróżnicowane, od Roty, która rozpocznie nasz koncert, po Arachie, po krakowski Splin, czyli rockowe piosenki lat 80.
Burmistrz miasta, który objął honorowy patronat nad wydarzeniem, jest wdzięczny pomysłodawcom przedsięwzięcia.
Tak naprawdę od lat zastanawialiśmy się, jaką przyjąć formułę obchodów Święta Niepodległości. Tutaj z pomocą przyszło nam Stowarzyszenie Chóru Our Voice, pani Danuta Czeczot i pan Stanisław Czeczot. I bardzo serdecznie chciałem podziękować, ponieważ po raz pierwszy w ubiegłym roku wyszli z inicjatywą wspólnego śpiewania pieśni patriotycznych, czy też takiego koncertu patriotycznego, który przyjął się. W związku z powyższym w tym roku nie było wyjścia, powtarzamy to i myślę, że ta impreza już na zawsze wpisze się w kalendarz obchodów świąt naszego miasta.
Należy więc cieszyć się z organizacji tego wydarzenia i czekać na kolejną jego edycję za rok.